Jestem na ulicy Warszawskiej w Częstochowie. Przede mną skrzyżowanie z Aleją Wolności. Przez to skrzyżowanie jeszcze pojadę na wprost. Mam zielone światło. I na najbliższym możliwym skrzyżowaniu skręcę w lewo. Wobec czego ustawiam się na lewym pasie. Oczywiście jak będę miał taką możliwość. Jest taka możliwość. I zwróćcie tutaj uwagę, mamy tutaj dwa blisko siebie skrzyżowania. Na pierwszym skrzyżowaniu ja skręcić w lewo nie mogę. Więc przejeżdżam sobie to skrzyżowanie i dopiero teraz możemy wykonać skręt w lewo. Co więcej, moglibyśmy tutaj nawet zawrócić. I jesteśmy na ulicy Dąbrowskiego. Tutaj zajmuję lewy pas, pas prawy bowiem jest buspasem. Gdybym chciał tutaj skręcić pod ten, nie wiem, ten instytut jakiś, jakiś biuro, biurowiec, coś takiego, gdybym tutaj chciał skręcić, zająłbym, zająłbym pas, za przystankiem bym zmienił pas. I teraz znowu dostajemy polecenie, aby na najbliższym możliwym skrzyżowaniu pojechać w lewo. Jak widzimy, tutaj tej możliwości nie ma, stąd takie polecenie, aby to zrobić na najbliższym możliwym skrzyżowaniu, czyli pewnie będziemy musieli plac Biegańskiego, przy którym teraz to placu jestem, sobie, sobie w koło, w koło objechać. Cały czas mam zielone światła. Tutaj skrętu nie ma. Tutaj mamy dopiero możliwość skrętu w lewo. Droga jednokierunkowa. Również jedziemy w lewo. Brakuje tutaj oznakowania, powiem szczerze, aby z obu pasów skręcać w lewo, więc lepiej się ustawiać na tym lewym. Tak idealnie, zgodnie z przepisami. Nie ma żadnego polecenia, abyśmy gdziekolwiek skręcali, więc przyjmujemy, że jedziemy, że jedziemy prosto, czyli ten plac Biegańskiego sobie, sobie objechaliśmy. W prawo tutaj skręcić nie możemy, bo jest zakaz ruchu w Aleji Najświętszej Marii Panny.
I jedziemy ulicą Kilińskiego prosto. Na razie pasa nie zmieniam, bo to jest przystanek yy, autobusowy, więc po co mi w tym momencie stać za, yy, za autobusem. Dopiero zmieniamy pas ruchu yy, później. No i dostajemy polecenie, aby na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną skręcić w lewo. Znowu zmieniamy pas ruchu. I znowu mamy do skrętu w lewo do dyspozycji dwa pasy. Pas lewy oraz pas środkowy. Pas, z którego możemy jechać zarówno w lewo, jak i możemy kontynuować jazdę prosto. Jedziemy oczywiście w lewo. Zwróćcie uwagę, jadę z pasa prawego przeznaczonego do skrętu w lewo, wobec czego manewr będę kończył przy prawej krawędzi drogi, na którą wjeżdżam. <clears throat> Jeżeli dostałbym polecenie, aby na najbliższym skrzyżowaniu skręcić w lewo, następnie ponownie w lewo, na pewno ten manewr wykonywałbym na pasie lewym. Dostając polecenie skrętu w lewo, bez żadnego dalszego polecenia lub na następnym w prawo, na pewno bym to wykonywał z tego pasa, na którym w tej chwili jestem. Tak więc pamiętamy, skręt w lewo kończę szeroko po prawej stronie. Wyprowadza mnie do pasa bądź prawego, skrajnego, bądź do pasa yy, środkowego, środkowego przeznaczonego do jazdy, yy, jazdy na wprost. Tutaj ponownie skrzyżowanie z ulicą Dąbrowskiego.